Wujek Tadzio, stary mistrz odległościówkowo, spławikowo i jakiś tam
Jaziowy.
jaziowy. Właśnie toczy walkę.
<laughs> Z samym sobą.
Jedzie ci Tadziu.
Jest, chuju, jest.
Ja tak sobie ładnie szedłem spać. A mówię, że ścierwojadki nie przychodzą blisko, no.
Kurwa, się ludzie tam gdzieś te wasze wędki, ja go nie... A tu jesteś chuju?
<laughs> Ścierwojadek?
Ścierwojadek będzie.
No wędka prosta, to nie będzie ryba.
Na maczówę moją 8 kilo wyjechał i nie strzelało. Jak Tadziu se patrzy i wącha se miecza, już po nią pompidu.
A mi się wydawało, że w prawo ten spławik tak jedzie, to jakiś karaś.
Ścierwojadek, kurwa, tylko mały. Albo lesz.
Nie, za wiele miał siły na leszcza.
Karaś.
Podbierz mu to ścierwo, bo cię będzie...
Karas.
On se tu przy swojej wędce.
A, przyjemność odczuwasz, przepraszam. Tadziu musi przyjemność odczuć.
Zakręć mu ten hamulec od razu. <laughs> Na sztywno zrobię.
A tak mi się dobrze przysypiało już, no. Bo ja tu idę spać.
Ale ładnie idzie, kurwa. A tu żyła 22 i hebel.
21 żyła, czeku skręcone kombinerkami, ty to bez podniecania możesz wyjechać.
I maczówka 00 nie.
Tylko jeszcze abyś tak z nim nie pałował, to byś może sobie reszty nie spłoszył ścierwojadków.
<laughs> Jak do tych wędek poruzgi tym, poruzgi śpiworze, poruzgi łbie.
No tak, no. Nazwisko.
Po moich wędkach.
Podbiera.
Panie, ja... Poczekaj, mam profesjonalny podbierak naszczowy.
Pokaż go tu szybko. Ja tu śpię dalej. Też dziadu, nazwisko. Podbierz mu samym tym. Nie bez tej przedłużki. Tadziu, powiem ci, że sum szybciej wyje.
Nie zakręciłeś sobie tego spirytusu?
On się nim dezynfekuje. Polej karpiowi mordę.
Poczekaj, bo składam dopiero.
Ścierwojadek. <laughs>
Co to? Dobra, różne te kier.
Weź to ścierwo, bo mi jedzie po wędce tam, no.
Babcia, kurwa.
Dawaj go do góry, no.
Długo dzisiaj?
No kurwa, ma czekać tutaj długo na to pobranie.
<laughs> Pokaż go tu, Marceli.
O Boże.
Pokaż go tu.
O Boże, ty już wisisz.
Morda kapciu, kurwa, piękny karp.
Dawaj tu, kapciu, na trawę go po...
No dobra, jak na 2 metry od brzegu to...
Słuchaj, pod nogami, co?
No, no mu...
Złapałeś karpia dzisiaj?
No nie.
No, no to o czym wy w ogóle mówicie?
A ja tu przyjechałem spać, nie łowić.
No, spać przyjechałeś, proszę.
Pokaż, Tadziu.
Jak 2 metry od brzegu to piękna ryba.
Proszę bardzo.
Ale na moją odległościówkę, więc się nie liczy.
Wypożyczona była. Ja nęciłem, ja łowiłem.
Daj protokół. Daj protokół życzenia.
Proszę. No i co?
Poczekaj, zrobię ci zdjęcie takie na komunię, żebyś miał.
Jak zrobić z kilowego karpia 3-kilowego? Tadziu, gębę ci świecę, żebyś się świecił jak psu torba.
Słuchaj. To jest karp, który waży około 1,5 kilo gdzieś, no.
17 kilo. O, w słoik jeden wejdzie.
Ale chorchnął. Daj no wypychacz. Nie, proszę cię, daj mi wypychacz, bo...
Jak ty żeś siedział, gadał o dupie Maryny zamiast zajmować się wędką, no to ja.
Kurwa. Strasznie daleko zażarł.
Po same kule?
Nie wiem, czy nie odetnę to. <laughs> Daj no mi ten powypychacz, kurwa, no.
Daj, ja ci odczepię. Mam tu.
Nie, weź no, nie morduj go.
Nie morduj.
Nie daj wypychać, no.
O, widzę.
Zabijcie go, zrobiłem mu sekcję zwłok.
Mam, poczekaj, gdzieś miałem.
Sam się zabij, kurwa.
Pokaż go, Tadziu, tu. Jaki ładny ścierwojadek. No śliczny, śliczny.
A może być szczupakowy.
Wigilijny.
Taki no.
Ej, gdzieś miałem wypychacz i brałem.
Wigilijny, nie?
Opowieść wigilijna jak ta lala.
No.
Nie?
Ale patrz, ścierwojadkowie.
Jakiś brzydki. Weź, polej go tym spirytusem. Marcel, dawaj spirytus szybko.
Marceli, odkażamy karpia, dawaj.
Dawaj szybko spirytus.
Czekaj, Tadziu, bo to poważne rzeczy, ja ci szukam wypychacza gdzieś.
Ale mówię poważnie.
Ja też.
Nie, ten spirytusem to mu tylko ranna robimy, będzie go bolało.
Ta?
No.
Ale nie wygląda na chorego. A co miałeś na haczyku?
Wypychacz?
Kukurydzę?
Białe robaki.
Wypychacz.
Ma.
Kurwa, nie, mam spinningowy jak coś tak.
Szczypczykami weź, dziada.
Daj.
Weź no mu to.
Będziesz tam widział?
Ja to nie mam.
Operacja, operacja. Zrobisz mu znieczulenie? Ty to po same kule?
Jest?
<laughs> Wystają mu same kule z pyska.
No. No.
Nie róbcie tego w domu.
Rózga.
Weź nie nagrywaj tego, człowieku.
Tadziu, no a to są ludzkie rzeczy, Tadziu, no.
Tu się ratuje rybę.
Ratuje się, to są ludzkie rzeczy, no.
Kurwa, nie widzę.
Zaświecić ci daj. Zaświeciłem mu tu w ryj.
O, widzę.
Jest.
O.
Zaskoczyłem.
Siostro szybce podać? Nie, wyjąć.
Dobra. O, pięknie, Marceli.
Jest. Marcin, jestem z ciebie dumny. Ścierwojadek odzyskuje wolność.
Jeszcze jak Tadek się nie przewróci do wody.
Tadek, jak się przewrócisz, to na dupę, nie na ryj.
Ja to jednak jestem gość. Zjadłem mięso w zębach.
A kurwa, poszedł.
Gratulacje, Tadziu.
Rybka poszła,
Największa ryba w życiu.
Był pierwszy, a teraz będzie drugi.
a ja idę dalej sobie spać. Dobrej nocy.
Żadnej.
Uła.
Gdzie?
Weź se to zagraj. Gdzie masz?
Nocleg o wszystkich gwiazdach.
Nie wiem, kurwa, co tam jest.
Uła.